To będą najdroższe święta wielkanocne od 26 lat. Szalejący wzrost cen dobija budżety milionów gospodarstw domowych. Drożeje wszystko, a zwłaszcza żywność, paliwa i energia elektryczna. Rząd nie ma odwagi przyznać się do błędów, zrzucając całą winę za wzrost cen na wojnę. Równocześnie trwa kampania absurdalnych obietnic wyborczych, gdzie każdy kolejny postulat jest gorszy od poprzedniego. Skończmy z tym populizmem. Konfederacja jako jedyna proponuje rozwiązania mogące skutecznie zwalczyć inflację. Postulujemy największą obniżkę podatków w historii, dobrowolny zus dla przedsiębiorców, zatrzymanie dodruku pustego pieniądza, ograniczenie rozdawnictwa, wycofanie się ze szkodliwej unijnej polityki klimatycznej.
Konfederacja chce niskich, prostych podatków. Konfederacja chce odpowiedzialnego podejścia do finansów publicznych.
Uprościmy i obniżymy podatki, tak żeby wreszcie opłacało się pracować, żeby wreszcie opłacało się zakładać firmy.
Konfederacja. Oddamy wam Polskę.